Dzień dobry najmilsi uczniowie szkół średnich, a także myślę, że przede wszystkim maturzyści. Dzisiejszy odcinek to będą pytania i odpowiedzi Q&A na temat matury ustnej. Rzecz jasna, nie będę tutaj zgłębiać jakichś bardzo, powiedziałabym, takich istotnych szczegółów, bo na to nie mamy czasu, ale te szczegóły możecie sobie dokładnie obejrzeć i zapoznać się na moich dwóch wystąpieniach. Na przykład na stronie WSB Merito możecie odnaleźć dostęp do moich wykładów maturalnych, a trzeci, ostatni z 13 kwietnia dotyczy matury ustnej. Natomiast znacznie więcej szczegółów dotyczących matury ustnej z przygotowanymi specjalnie materiałami możecie, moi drodzy, otrzymać, kiedy zapiszecie się na specjalne spotkanie, sześciogodzinne spotkanie w ramach maturalnego Dream Teamu, jeśli wejdziecie na stronę maturalnego Dream Teamu, a to spotkanie już w przyszłym tygodniu, sobota i niedziela, matura podstawowa oraz matura rozszerzona z języka polskiego. A ja przechodzę już do sedna sprawy, czyli tego, co trzeba wiedzieć o maturze ustnej. A dlaczego to robię? Kochani, bo mijają lata, a ja wciąż spotykam się w każdym roczniku z tymi samymi pytaniami, z tymi samymi wątpliwościami i dzisiaj chciałabym się do nich krótko odnieść. Myślę, że większość z Was, mam tu oczywiście na myśli maturzystów, dostała już informację o dniu oraz godzinie, w czasie której będą zdawać swój egzamin. Dla każdego z Was przeznaczone jest teoretycznie 30 minut. Dlaczego używam słowa teoretycznie? Bo przecież nie musi tak być, że będziecie odpowiadać na zagadnienia przez całe 10 minut. Możecie na przykład mówić 7 albo 5. Niemniej jednak, jak to wygląda? Zawsze trzeba mieć przy sobie dokument tożsamości. Może to być dowód osobisty albo paszport. Niemniej jednak wchodząc do sali, tylko ten dokument i ewentualnie długopis możecie mieć ze sobą. I tu uwaga, żadnych zatyczek do uszu, żadnych słuchawek, ani innych urządzeń, które miałyby zapewnić Wam ciszę i zagłuszyć kolegę bądź koleżankę odpowiadających przed Wami. Tak, z wyjątkiem pierwszej i ostatniej osoby w kolejce, moi drodzy, będziecie musieli się z tym liczyć, że przygotowujecie sobie odpowiedzi podczas kiedy ktoś inny z przodu odpowiada przed komisją. Kolejna kwestia. Losujecie zestaw. Na każdą godzinę przeznaczone są odrębne numery zestawów. Nie ma więc takiej możliwości, żeby się Wam powtórzył zestaw. Czyli jeżeli ktoś wchodzi o 9:30 i dostaje zestaw X, nie ma takiej możliwości, żeby ktoś wchodzący o 12:30 dostał te same zagadnienia.
W zestawie macie dwa pytania. Pierwsze to jest oczywiście te znane Wam już z puli pytań jawnych, która została opublikowana w komunikatach Centralnej Komisji Egzaminacyjnej ponad rok temu. Następne zaś pytanie to jest pytanie z puli niejawnej. Może ono dotyczyć tekstu literackiego, jakiegoś tekstu ikonicznego, do którego zaliczamy obrazy, zdjęcia czy fotografie rzeźb, jak również tekstu, który nie ma charakteru literackiego, na przykład dotyczy nauki o języku, modnych słów, czegoś w komunikacji albo na przykład języka internetu. Zasiadacie przy specjalnie do tego przygotowanym stoliku, przy którym powinna znaleźć się opieczętowana kartka, na której macie 15 minut na zrobienie dokładnych notatek. Nie łudźcie się, że zostaniecie wezwani później i też nie bójcie się, że będzie to wcześniej, dlatego że drugi z członków komisji, pierwszy też, ale drugi przede wszystkim, bardzo pilnuje czasu. Rzeczywiście w sali, w której zdajecie, musicie mieć przed sobą widoczny zegar i jednocześnie, kiedy przekraczacie czas, członkowie komisji muszą Was wezwać do siebie i już musicie zakończyć Waszą pracę. Dokładne 15 minut dla osób bez specjalnych orzeczeń, bo jeżeli ktoś ma orzeczenie o wydłużeniu czasu pracy, to może wówczas nad tymi zagadnieniami pochylać się przez minut 30. I z tego może wynikać na przykład rozbieżność w godzinach wchodzenia poszczególnych osób do sali, czyli że znacznie później niż ktoś mógłby przypuszczać. W każdym razie, moi drodzy, po tych 15 minutach jesteście wzywani przed oblicze komisji. Następuje te 10 minut, w czasie których prezentujecie zagadnienia, na które mieliście sobie przygotować wypowiedź. Co można zrobić przez 15 minut? Życie pokazuje, że w tej sytuacji, a jeszcze dołączywszy do tego niewątpliwie stres, najlepiej jest zrobić sobie w punktach plan odpowiedzi bez rozpisywania się, bo nie zdążycie ze wszystkim. Pamiętajcie, że w pytaniach, na które odpowiadacie, należy podać też konteksty. Nie muszą to być konteksty literackie, ale faktycznie będziemy na to zwracać uwagę, czy kontekst został omówiony. Bardzo dokładnie przyglądajcie się temu, co macie na tej kartce. Raz bowiem zdarzyło mi się, że uczennica zapomniała, iż ma drugie zadanie do zrealizowania. Mówicie do 10 minut. Postarajcie się, żeby to nie było 2 minuty albo 3 na dwa zagadnienia, bo też jest to błąd kompozycji. To znaczy, że maturzysta nie wykorzystał odpowiednio czasu na stworzenie takiej sensownej i pogłębionej wypowiedzi.
Kiedy już zakończycie mówić na obydwa zagadnienia, następuje czas, w którym możecie poinformować komisję, że zakończyliście wypowiedź. Teraz przez 5 minut jest czas na rozmowę z komisją. Możemy zadać do 3 pytań, w tym jedno z tych pytań obowiązkowych będzie zawsze dotyczyło, moi drodzy, perspektywy osobistej. Przykładowo, w odniesieniu do omawianej przez Was lektury mogę Was zapytać o to, czy będąc w takiej sytuacji, jak postąpilibyście, będąc w podobnej sytuacji. Niemniej jednak bardzo ważne jest, że egzaminatorzy nie mogą Was naprowadzać na odpowiedź. Proszę się zatem nie spodziewać, że jakoś specjalnie będziecie prowadzeni za rękę. Po Waszym zakończeniu odpowiedzi jeszcze nie dostajecie informacji o punktacji. Dziękujecie, zasuwacie krzesełko i wychodzicie z sali. Teoretycznie punktacja powinna być przedstawiona po każdych 5 bądź 6 osobach w czasie specjalnie do tego wyznaczonej przerwy. Macie prawo powiedzieć, że nie chcecie ogłoszenia wyników w obecności innych osób. Może być tak, że wyniki będą ogłoszone tylko dla Was, ale trzeba to wcześniej zaznaczyć. Większość maturzystów jednak decyduje się na to, że wysłuchuje tych wyników grupowo. Oczywiście matura, jeśli jest zdana, przewodniczący bądź przewodnicząca komisji informuje o punktacji, o dokładnie i za co zdobytych punktach i następnie gratuluje Wam zdanej matury. Co jest brane pod uwagę w punktacji? Specjalna metryczka do punktów dzieli się na dwa zadania, które mieliście omówić. Brana jest pod uwagę zawartość merytoryczna, język waszej wypowiedzi, to czy popełnione były błędy rzeczowe bądź pojawił się błąd kardynalny. Wszystko oceniane jest oddzielnie, także rozmowa i oczywiście to, czy wasze wypowiedzi były pełne i właściwe i sam język tej wypowiedzi jest oceniony. Maksymalnie, moi drodzy, można zdobyć na maturze 30 punktów, czyli 100%. A zatem, żeby ją zdać, wystarczy mieć tych punktów 9. I proszę też brać pod uwagę, że matura ustna wprawdzie w większości polskich uczelni nie jest może jakoś szczególnie istotna, to kuriozum, ale bardzo interesują się tym wynikiem uczelnie zagraniczne, ale zawsze jest miło zobaczyć dosyć wysoki wynik procentowy na ogólnym świadectwie, który dostaniecie już na początku lipca. Jeszcze raz zapraszam do udziału w tych spotkaniach ze mną, czy też do zajrzenia do strony Merito, czy też właśnie do tego spotkania, które odbędzie się już 21 w sobotę w ramach maturalnego Dream Teamu. 6 godzin intensywnej nauki. Zapraszam, specjalnie przygotowane testy oraz inne materiały. A dzisiaj już życzę Wam słonecznego, pogodnego i radosnego tygodnia. Do zobaczenia.